Fine, it's fine. Ty, znowu buziaka dostałem. Ty, ta gra nie jest jak... Nie jest tak bardzo skomplikowana, jak się wydaje. A wydaje się cholernie skomplikowana i trudna. Dobra, tutaj mamy T N T. Aha, ja się miałem. Jest aż tak źle. Na, na lane'a, którego nie powinieneś gankować. Zobacz. Nie! Ah! Chyba że damy radę bez tego. O co chodzi? Aha, wybiło, dobra, it's fine. A, we scale, we scale, we scale. Co jest, co jest, co jest?
Proszę też tego pana zabrać, bo utrudnia życie sąsiadom.
Ty umyć ręce, bo może koronawirusa miał.
Coronavirus, coronavirus, lávense las manos, háganlo seguido. Coronavirus.
Ja bez pada w to gram? Nie no, siedzę, zobacz. Tutaj, tutaj trzymam. Cyk, zobacz. Opa. No i co, ja go po prostu muszę tak wyskakać, czy o co chodzi? <laughs>
A few minutes later.
Speedrunner z widzami? O, checkpoint. Mm, mój ulubiony. Piękne salto. Nie tak piękne jak ty, panie. A, dobra. Hmm. Są jakieś gierki, które nie frustrują? Nie, to, to jest gra dla, dla ludzi idealnych, którzy nie popełniają błędów. Chodź. Okej, dobra, uwaga. Ach. Nie, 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 nie. Oh shit, I'm sorry. Ah. O Jezu! Checkpoint. T N T. Dobra, dobra, dobra. Kurwa! Wartość dodana. Nie, nie! Nie, nie, nie. No było takie, że o, jakieś wiewióreczki. O kurna, zgridował chłop. Tylko to jest... A, Call of Duty. To tak, to, to Call of Duty było grane. A, a nie... Nie, nie. Call of Duty, nie, nie Counter Strike. Shit. Uwaga, to mi daje czasu, żeby przeskoczyć tędy i teraz chyba...
<laughs> Dobra, szklany sufit. Tej gry już się nie da przejść. Jest popsuta. Ej. A! A! Nie, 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 nie.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Any... Na tym poziomie się denerwowałeś? Nie ma na co, zobacz. Ta gra jest fair. Zobacz, to jest łatwe. Cyk, checkpoint, pierwszy, pyk. Out. Out we go. O, jak... Teraz musisz tutaj zmienić. Cyk. Zobacz, zobacz, tu się nie ma co denerwować. Gra jest sprawiedliwa. Chyba że akurat nie możesz skoczyć. Kurwa. Teraz patrz, czekasz. Żółw, żółw. Pyk. Kurwa. Takie giereczki, gdzie macie... Za szybko chcę, za szybko, Damian, spokojnie. <laughs> Takie giereczki, gdzie macie do wyboru, znaczy do wyboru, gdzie macie tak naprawdę z mechanik tylko klikanie, jakieś skakanie, to się o nich właśnie mówi, że one są easy to play i hard to master. Ja się nie zgadzam, bo ta gierka nie jest ani trochę easy to play. Ja już chyba tutaj piąte życie straciłem.
Boże, jakie ty masz sprawne ręce w tak.
To mikro wkurwia? A nie wiecie nawet jak wy potraficie na Twitchu. I od początku to przechodzę. Cześć, kapeszku.
Weź oddaj donate za złotówkę, ja tu widzę potencjał lul.
O, wie wieczorem, wie wieczorem będę dawał donaty za złotówkę. Na, na lolu nie będę tego robił. Nie mogę. Nie mogę. Ja pierdolę, jakie to jest trudne. Jakie to jest trudne. Fuck. <laughs> No nie, nie, nie. Nic nie widzę, na ślepo. Jak Lisinem. Tyle razy, że, że pamięć mięśniowa jest silna we mnie.
Na ślepo, na ślepo to zrobił. Ah. Ale to nic, to, to już sobie przypominamy na bieżąco. Bierzemy jeszcze jabłka, nie boimy się tej kuli. Kompletnie nie ma powodu. Przyspieszamy się, tutaj oczywiście też biegniemy dookoła, zobacz, cyk.
Game over.